Witajcie, dwudziestego siódmego września. No i kolejny wypad, no co? Mówiłem to. Przyspieszę. Przyspieszę. No jestem pod słońce, więc woda jeszcze niższa jak ostatnio, jak byliśmy miesiąc temu. Kurde, ale tu pięknie jest. Nie wiem, czy by tutaj, czy jest sens aż tam na końcu, kurde, siadać. Jak widzę, widzę tam kogoś, muszę sprawdzić, czy, czy dobrze widzę. No, tu jest dobre miejsce. No dobra. To nie ma czasu na zabawę, więc jeden zestaw pójdzie tutaj. Jest tutaj fest moczary, jak widać. A ja mam stukadełko tutaj. Ile tu jest? No tak jak było, no metr. Wystarczająco, żeby żarły. Muszę sobie rozpakować żarcie. Mm. Mhm. Menu dzisiaj wygląda, drogie karpie, tak. Kukurydza z orzeszkiem, kulki, miks, wszystko śmierdzące. Tylko teraz musimy znaleźć miejsce, gdzie one są. Mm, tu jest wszędzie moczara. Widzę. Nie ma szans. A może tu? No. Całkiem przyjemnie. Ile tu jest? No metr. Widzę muszle. Ale oprócz tego to nic nie widzę ciekawego tutaj. Tam będzie, tam są ślady, więc tam na pewno pójdzie zestaw. Ale tu to nie jestem pewien. Kurde, ale mi świeci po oczach. Po gałach, no ale tu jest zielsko. No, cudowne miejsce. Może tu. Na wysokości tego drzewa i tu przy tym drzewie. Tu mam zielsko. Dywan. Dywanolux. A tu?
Metr i trzysta. Hmm. A to jest miejscowa, gdzie jak będą bobry się zsuwać, no to Lipton. Lipton straszny. Dobra, płynie dalej. No ja też nic nie widzę. Przez te słońce. Tu lepiej. Głębiej. Jest szansa. To może być to miejsce tutaj. Sprawdźmy głębokość. Jest metr. Tak jak wszędzie. Nie inaczej. Z drugiej strony hmm, no jakiś metr dziesięć. Dno jest takie al dente. Widzę ciężarek pod nim jak skaczący. Tu metr dziesięć. Nic ciekawego. Hm. No to widzę dno normalnie. I nic ciekawego. Hm. Tu jest takie oko na środku. Gdzie ja to później wyceluję w to oko? Tu przy tych trzcinach. Moczara. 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 Oho, i tu się kończy moczara. Dobra. Już widzę gdzie. Tu się kończy moczara. Ile tu jest? No i tu mamy metr trzydzieści. Dobra. I to będzie to miejsce. Na wysokości tego żeremia tutaj. Muszę sobie ustawić gdzieś azymut.
Tu będę łowił tą wędką, na pewno. Sprawdźmy. No. O. Twarde, czy to jest gałąź tutaj? Czy kamień? No, widzę pod niej jak stuka, ale to jest półtorej metra tutaj. Dobra. Czyli tu. Czyli tu. Mamy to drzewko. Tutaj to żeremie. I przed tymi drzewami. Tu. Plan jest taki, żeby zrobić zamieszanie tu, a gruby towar wysiać tu. Tylko muszę podpłynąć. To będzie tu, to będzie tu. Gdzieś tam. Mhm. Mhm. Tu możemy trochę na razie wylać wody. Gra. Tak, i wywożę drugą wędkę. Jak najbliżej moczarki. Czy mi się uda? Tu jest trochę czystego. Dokładnie na tej, na tej szpicy chyba będę musiał się tutaj po... Wydaje mi się położyć, bo nie widzę innej opcji. Dokładnie, tu jest moczara. Tu jest moczara. To musi iść centralnie tu. Tak. Nie inaczej. Mhm. No i wiaterek mnie zwiewa.
One tu wyjdą żreć. Jak wyjdą. Oczywiście. Sprawdzimy po dnie. Jest ok. Nie łapię żadnych dziwnych rzeczy. Więc mogę tam kłaść zestaw spokojnie. Tylko mnie znowuż zwiało. To między moczarkami i na szpicy tego zielska. Czyli tu. Okej. Ogień. Lepiej nie będzie. I czekamy na nockę. Rozbici. dwudziestego siódmego września. Koniec września. Dzisiaj ma być pięć sześć stopni. A akcja, słuchajcie, była taka, że zapomniałem śpiwora. Musiałem się wrócić do Domina, do domu. No ale u niego tam jest spławik na środku. Widzę właśnie teraz. Nie widzicie tego, ale może tam... Nie, nie widać. Za jasno jest. Tam gdzieś. Ma być pięć stopni. Ja się przepakowałem do jego auta i śpiwór mi się gdzieś obsunął za fotel, troszeczkę spadł, nie zauważyłem. Kurde. No i powrót, nie? Godzinę piętnaście zajęło mi to objechanie, ale no, jest dobrze. Tak, ziemniaczki przekrojone i plaster boczku w środku czekają, aż tu się zrobi na bogato. Ja tu reszta boczku się piecze, nie? Ale ja troszkę drzewa zgromadziliśmy, może wystarczy, nie?
Moja biedna noga. O.
Proszę. Dostał żarem. No. Nie wygląda to dobrze, powiem ci. Wda się za zakażenie. Myślę, że tą nogę trzeba będzie uciąć tutaj. Ja mam siekierę jakby co i dobrą piłę.
Ja myślę, że będzie operacja.
Będzie. Na pewno. Uwaga, start. Nagrywam.
Start do nart.
<laughs> Tylko ja nie jeżdżę na nartach. Ty jeździsz ponoć, nie?
Jezu. W tamtym roku byłem dwa razy.
Jak to jest, powiedz mi, będąc y, tak owłosionym mężczyzną jak ja, czuć ten wiatr, ten powiew we włosach?
Wędkarzem. To, to musisz się sam siebie zapytać o to.
Okej, no w sumie tak, w zimie to masz kask na głowie.
Ty sam, bo ty jesteś taki owłosiony, ja nie jestem taki owłosiony jak ty.
No tak, tak, jestem wilkołak przy tobie, no pewnie. Nie no, nagrywam ognisko, ponieważ ono jest magiczne, fajne. A tam w środku,
A widzisz te ziemniaki tam, jak wystają?
yy, wiesz co, trzeba to rozgrzebać i je obrócić teraz. I jeszcze z piętnaście dwadzieścia minut i będą dobre, uwierz mi.
No to dobra, dam ci kija.
Dasz mi kija?
No masz.
Takiego kija to sobie wsadź, wiesz,
Takiego?
prędzej. Dobrze, Dominku, dziękuję ci. Tak, Dominek dał mi kija, żeby...
Chyba mnie komar ugryzł w policzek, kurde.
No, słuchaj, ostatnio to pokąsały nasz osy, także...
A ja ostatnio w sypialni mam cały czas komary, nie wiem skąd się biorą.
Nie wiem.
I grzejnik, jak grzeje, to wydobywa taki, <laughs> kurwa, taki dźwięk jak komar. Nie można spać.
Domin, rozmawialiśmy o rybkach i wróćmy do tematu. Jesteśmy tutaj ostatni raz, nie?
Ostatnio. W tym roku.
Dlaczego? A dlaczego uważasz, że ostatni raz?
<clears throat> Dlatego, że wydaje mi się, że ta ryba na tej płytkiej wodzie, ona po prostu w nocy jej tam nie będzie.
No ale ona tu jest. Albo jest, albo jej nie ma.
Jest, ale
Więc y, jeśli jest, ona musi żreć. Jeśli wychodzi na żarło, no to ma płytką wodę i tyle.
to już powinniśmy mieć branie.
No to jest fakt. Pływając, wypływając, wywożąc zestawy, nie, nie, nie napotkaliśmy się na, żaden, na żadną rybę w zasadzie.
Nie, nie, no widziałem karpia, cztery kilo miał.
Dom, no, Domin widział karpia cztery kilo, to jest wszystko.
A kiedyś widziałem tutaj dyszki i inne.
Skakały. Tak, byłem z tobą osobiście, pamiętam. Ale to było metr wody więcej wtedy, nie? No nic. Bierzemy się za ziemniory do namiotu. Noc ma być zimna. Ma być pięć stopni. Mam termometr obstawiony oczywiście. Na zewnątrz, wewnątrz, więc będę mierzył, jak to wygląda. Eee, całe szczęście, że udało mi się śpiwór dowieźć, nie?
No udało ci się.
<laughs> No i czekamy. No boczuś między ziemniakiem. To widać? Widać. Petarda. Prawda? Ty nie zjadłaś nic.
No w nocy było chłodno. sześć i pół stopnia. A w namiocie mieliśmy dziewięć i pół. Dwóch grubasków to zagrzeje zawsze przestrzeń. Chyba już wyjedzone ryby są z tego stawu. Nic kompletnie się nie działo. Poza bobrowymi pluska, plusk, pluskami. No bajerancko. No ale to tyle. Wody mniej. Jak byliśmy na wiosnę tutaj, to to wszystko było pod wodą, czyli, czyli powiedzmy, że jest jakieś jeszcze dwadzieścia centymetrów mniej. Co tutaj to już jest dramat. No ale no zobaczymy. To już ostatnia nocka w tym miejscu. Żegnamy się. Kolega jeszcze sobie dosypia, ale ja sobie zrobię kawki na szybko. Kilka fotek pstryknę. I tyle. I do następnego. Woda już klarowna. Dno widać. Ale ryb żadnych. Myślę, że ten staw już jest zjedzony. Pozdrawiam wszystkich wędkujących w tą piękną, ciepłą, słoneczną e, aurę. Dzisiaj mamy niedzielę. Tu Mario. Trzymajcie się.